Fundamentalny wskaźnik bitcoina, który zawsze pokazuje, kiedy nie sprzedawać, czy nadchodzi zmiana trendu, jeżeli chodzi o wykres dominacji bitcoina, czyli czy to koniec altcoin season, oraz fundamenty Ethereum, których nie obserwujesz. Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym wideo. W tym materiale poruszymy kilka ciekawych tematów związanych oczywiście z Bitcoinem i ze światem kryptowalut. Jak możecie zauważyć, wybijamy się na wykresie Bitcoina z poziomu wsparcia, który obserwowaliśmy od bardzo długiego czasu, także zdecydowanie ten temat dzisiaj poruszymy. Zobaczymy także, co się dzieje z altcoin season, ponieważ mamy pewnego rodzaju shift na tym rynku, czyli zmianę, która może nastąpić w najbliższym czasie. Dodatkowo jako rodzynek mam dla Ciebie S O P R, czyli kolejny wykres, kolejny wskaźnik, który musisz dla siebie obserwować, jeżeli faktycznie chcesz wiedzieć, kiedy duże ryby sprzedają, a kiedy słabe ręce się wyprzedają, ponieważ ten wykres pokazuje to bardzo, bardzo dokładnie. Do tego kilka informacji z fundamentów Ethereum, także koniecznie musisz dzisiaj zostać do końca. Natomiast jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli te tematy Ciebie interesują, chcesz być na bieżąco z wszystkim, co się dzieje na tym rynku, kliknij teraz subskrypcję, kliknij także dzwoneczek, aby YouTube mógł Ciebie powiadamiać o najnowszych informacjach. Natomiast pamiętaj, wszystko, co zobaczysz w tym materiale, są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Na początek szybki look na CoinMarketCap. Dzisiaj CoinMarketCap, nie CoinGecko, ponieważ mam dla Ciebie bonus, właściwie Kava ma dla Ciebie bonus, ponieważ mamy opcję zarobienia kryptowaluty Kava za darmo. Jeżeli wchodzisz na CoinMarketCap, wystarczy, że klikniesz Start Earning, zostaniesz przeniesiony na tą stronę, obejrzyj trzy materiały, trzy lekcje na temat projektu Kava, następnie zejdź niżej, take the quiz, odpowiedz na pytania w quizie i otrzymasz kryptowalutę Kava za free. Dobre czy dobre? Mam nadzieję, że z tego skorzystasz, jednak skupmy się dzisiaj na rynku. Możemy zauważyć, że na CoinMarketCap mamy już ponad siedem tysięcy różnych kryptowalut, jednak z mojej perspektywy tych kryptowalut ogólnie na rynku jest kilkadziesiąt tysięcy spokojnie, ponieważ jest wiele indeksów, które pokazują różne projekty, których oczywiście na CoinMarketCap nie ma, czy chociażby też na CoinGecko, z którego ostatnio właściwie korzystamy. Jeżeli chodzi o główną kapitalizację rynkową, mamy trzysta pięćdziesiąt miliardów dolarów, a dominacja bitcoina jest na poziomie pięćdziesiąt sześć i pół procent i tutaj gdzieś się utrzymuje. Dlatego też dzisiaj koniecznie musimy zobaczyć ten oto wykres, czyli wykres dominacji bitcoina, gdzie tak naprawdę mamy pewne wskazówki co do tego, że bitcoin może się w stosunku do altcoinów właśnie w tym momencie umacniać. A poza tym na rynku dużo zielonego, więc mam nadzieję, że także jesteś zadowolony i jeżeli masz swoje strategie, to część zysków być może uda Ci się realizować, ponieważ są projekty, które ponownie robią dwucyfrowe, wysokie wyniki, a jak wiesz, z mojej perspektywy warto mieć strategię i po prostu część zysków realizować, tak, żeby kiedy nadejdzie kolejna korekta, a taka korekta na pewno nadejdzie, taka jak mieliśmy ostatnio, gdzie mieliśmy kilkudziesięcioprocentowe spadki, będzie to być może okazja dla Ciebie do tego, aby Twoje ulubione projekty po prostu odkupić taniej. Z drugiej jednak strony mam nadzieję, że trzymasz swoje hodl portfolio długoterminowo, ponieważ zapowiada się na to, że dopiero jesteśmy na początku nowego cyklu hossy. Jeszcze jako szybkie przypomnienie, wciąż trwa promocja minus dwadzieścia procent, więc jeżeli jeszcze nie masz swojego portfela sprzętowego, użyj linku na dole i po prostu i możesz się w taki zaopatrzyć w promocyjnej cenie. Pamiętaj jednak, żeby w koszyku wpisać hasło BackToSchool, wtedy i tylko wtedy uaktywnisz tą promocję. Przejdźmy jednak do wykresu Bitcoina, ponieważ tutaj możemy zauważyć coś bardzo ciekawego. Mianowicie wybijamy się z tego właśnie poziomu wsparcia, który obserwowaliśmy już od wielu tygodni, właściwie od wielu miesięcy, czyli poziom między dziesięć tysięcy a dziesięć tysięcy pięćset dolarów. I jak możecie zauważyć, na obecną chwilę po wybiciu, klasycznym wybiciu z tego długoterminowego trendu spadkowego, oczekiwaliśmy oczywiście tak zwanego retestu i w tym momencie faktycznie oczekujemy tego, aby potwierdzić to wybicie właśnie wyjścia z tego poziomu. A jeżeli mielibyśmy użyć tutaj zniesień Fibonacciego, w mojej opinii poziom na tą chwilę tutaj między sześćdziesiąt jeden i osiem i siedemdziesiąt jeden procent Fibo jest to poziom kluczowy dla Bitcoina krótkoterminowo, tak aby faktycznie móc powiedzieć, że potwierdziliśmy to wybicie i idziemy dalej. Dlaczego? Ponieważ jeżeli patrzymy na strukturę rynku, zauważcie, że dziesięć tysięcy pięćset dolarów wciąż jest to tak naprawdę niższa górka. I pomimo tego, że mamy oczywiście wybicie z tego trendu długoterminowego, to wciąż jest to pozytywny znak, jednak do pełnego potwierdzenia potrzebujemy jeszcze dużo mocniejszego i pewniejszego ruchu. Zapowiada się jednak, patrząc na fundamenty Bitcoina, którymi także dzisiaj się z Tobą podzielę, że Bitcoin ma się naprawdę dobrze. Jeżeli chodzi o moje ruchy i o gap C M E, wciąż mam tutaj swoje zakupy ustawione, jednak prawdopodobieństwo tego, że to się wydarzy, po prostu cały czas spada. Jednak kryptowaluty to nie jest tylko Bitcoin i okazji do inwestowania jest dużo więcej, dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie także o Ethereum, ponieważ tutaj naprawdę dzieje się coś dużego. A jak możemy zaobserwować na rynkach tradycyjnych S and P pięćset mamy także wzrosty, mamy na rynku złota także wzrosty i tutaj oczywiście Bitcoin teraz trochę mocniej koreluje właśnie ze złotem, trochę mniej z rynkiem S and P pięćset, jednak docelowo oczywiście w najbliższych miesiącach moim zdaniem powinniśmy obserwować to, co dzieje się w gospodarkach. Dlaczego? Ponieważ oczywiście będzie tu chodziło o to, czy na rynku pojawią się pieniądze do tego, aby móc ten rynek dalej pompować. Więc tak zwane stimulus checks, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, będzie to, myślę, katalizator do tego, aby móc mówić o kolejnych wzrostach. Na tą chwilę wciąż jeszcze nie wiemy, czy to się wydarzy, ponieważ po ostatnim głosowaniu w Senacie w Stanach Zjednoczonych niestety, ale nie zostało to przegłosowane pozytywnie. Jednak wciąż ta sprawa jest na tapecie, więc to powinniśmy obserwować. Jeżeli pojawią się na rynku nowe pieniądze, oczywiście tak jak ostatnio, będą te pieniądze szły w rynek złota, w rynek akcji i także w rynek bitcoina, co już mogliśmy zauważyć właściwie od marca, pewien cały czas utrzymujący się trend. Więc tutaj oczywiście analiza techniczna może nam zostawiać pewne wskazówki, jednak fundamentalnie, jeżeli na tym rynku nie będzie pieniędzy, a jak wiesz, kryzys trwa, kryzys się rozpędza, bezrobocie rośnie, firmy się zamykają, wszystko to oczywiście trwa, wszystko się nie wydarzy w ciągu dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin, to niestety, ale nie będzie dobrze, ponieważ piramida potrzeb Maslowa mówi jasno, jakie są nasze potrzeby fundamentalne. Jeżeli chodzi o inwestycje, nie jest to równoległe z tym, że potrzebujemy jeść, oddychać czy po prostu czuć się bezpiecznie. Co jednak ciekawego możemy zauważyć na wykresie dominacji Bitcoina, czyli co dalej z altcoin season. Jak możecie tutaj zauważyć, od kilku dobrych tygodni notowaliśmy coraz niższe dołki, co oczywiście, jeżeli mówimy o strukturze rynku, pokazuje nam kierunek, w którym ten rynek się porusza. Jednak możemy zauważyć coś nie tyle niepokojącego, ale coś innego tym razem na tym rynku, ponieważ ten dołek nie tylko wybroniliśmy tego poziomu wsparcia, ale jest on wyżej niż ostatni dołek. A z punktu widzenia analizy technicznej, jeżeli mielibyśmy się opierać tylko o analizę techniczną, jest to formacja tak zwanego podwójnego dna, która może nam sugerować dalsze wzrosty. Jeżeli dalej śledząc tą formację i faktycznie miałoby nam tutaj się to potwierdzić, to moglibyśmy oczekiwać tego, że tutaj ta wysokość tego tutaj spadku będzie naszym przyszłym targetem, jeżeli chodzi o wybicie się i chodzi o wzrost dominacji Bitcoina. Jednak potrzebują się wydarzyć dwie rzeczy. Pierwsza rzecz jest to oczywiście przebicie tego poziomu oporu, który, jak możecie zauważyć, wielokrotnie został odrzucany, więc jest to poziom klucz i do tego w tym momencie, zauważcie, pięknie nam to się składa z tą linią trendu spadkowego, więc mamy dwa bardzo ważne punkty stykające się w jednym miejscu, więc dla siebie będę tutaj obserwował i na obecną chwilę troszeczkę ostrożnie, jeżeli chodzi o moje inwestycje, ponieważ tutaj, jeżeli nastąpi wzrost ceny Bitcoina, jeżeli tutaj przebijemy poprzednie poziomy, tak naprawdę później tych oporów nie ma zbyt wiele, a jeżeli nie ma ich zbyt wiele i cena Bitcoina zacznie dalej rosnąć, oczywiście, że altcoiny do Bitcoina będą ponownie tracić, więc w tym momencie dla mnie tutaj będzie sygnał, tak jak wiecie z poprzedniego wideo, jeżeli faktycznie tu się przebijemy, a następnie potwierdzimy ten poziom i zaczniemy rajd w górę, dla mnie będzie to osobiście znak, aby część moich altcoinów ponownie na Bitcoina zamienić i oczywiście, jeżeli chodzi o moje inwestycje, znów pomyśleć poniekąd o Bitcoinie, pomimo tego, że jego cena wzrośnie powyżej dziesięciu tysięcy dolarów. Ale to oczywiście tylko po to, aby później ponownie tego Bitcoina zamienić na altcoiny i swojego Bitcoina pomnażać, ponieważ jak możesz zauważyć, Bitcoin cały czas zachowuje się cyklicznie i daje nam wskazówki, kiedy bardziej się opłaca kupować Bitcoina, kiedy bardziej się opłaca kupować altcoiny, kiedy ewentualnie zrobić flipa właśnie między altcoinami na Bitcoina, tak aby mieć tego Bitcoina więcej, więc wszystko jeszcze przed nami.
S O P R, czyli fundamentalny wskaźnik, który opiera się bezpośrednio na blockchainie, jest w stu procentach transparentny i pokazuje nam rzeczywiste dane, jakie możemy zebrać z tego rynku. Pokazuje nam za każdym razem momenty, kiedy zwłaszcza słabe ręce zaczynają się na tym rynku wyprzedawać. Czym jest S O P R? Spend Output Profit Ratio. Nazwa może nie ma tak dużego znaczenia jak to, co on dokładnie oznacza. A pokazuje nam on pewne ratio, czyli pewną zależność pomiędzy zrealizowaną wartością na rynku. Czym jest zrealizowana wartość? Nie jest to wartość, jaką możemy dzisiaj zebrać z giełdy, czyli obecną cenę bitcoina z różnych giełd kryptowalut, jednak jest to wartość bitcoina, kiedy opuścił on dany adres, opuścił on dany portfel i w tym momencie jest brana cena z rynku. Dlatego ta cena daje nam zupełnie inną perspektywę. A do tego w przypadku S O P R wartość tą dzielimy poprzez wartość, po jakiej dane aktywo zostało zakupione, ponieważ dzisiaj każdego bitcoina, jak wiesz, można na blockchainie śledzić i śledząc tego bitcoina dokładnie wiemy, kiedy on przywędrował na dany adres. W tym momencie jest brana pierwsza cena. Następnie, kiedy ten bitcoin opuścił dany adres i poszedł dalej, mamy tą drugą cenę. Jeżeli mamy te ratio, czyli mamy ten stosunek, wiemy, kiedy ktoś sprzedaje faktycznie na proficie, a kiedy sprzedaje na stracie. Mam nadzieję, że ma to dla Ciebie sens. I chciałbym, żebyś zauważył pewną prawidłowość, ponieważ jeżeli weźmiemy sobie poprzedni bull market, poprzednią hossę, zauważ, że za każdym razem, kiedy S O P R schodziło poniżej poziomu jeden, był to za każdym razem sygnał, że ktoś wyprzedaje się na stracie. I teraz jak myślisz, kto w większości wyprzedaje się na stracie? Oczywiście słabe ręce. Potwierdza nam to także Fear and Greed Index, który pokazuje nam tak naprawdę zachowanie emocjonalne na rynku. I oczywiście w większości chodzi tutaj o emocje inwestorów indywidualnych. Zauważ, jak świetnie ten wskaźnik koreluje z poprzednimi dołkami. Za każdym razem, kiedy tutaj zeszliśmy poniżej jednego, zauważ, mieliśmy dołek. Tutaj w kwietniu dwa tysiące siedemnastego roku mamy spadek na S O P R, mamy dołek. Następnie to samo dołek, dołek i następnie zejście poniżej jeden i ponownie kolejna duża korekta kilkudziesięcioprocentowa podczas rajdu w górę do dwudziestu tysięcy dolarów. Jednak jak sytuacja wygląda dzisiaj? Okazuje się, że jesteśmy dokładnie w tym samym momencie i dzisiaj niestety, ale sporo ludzi na rynku wyprzedaje się ze stratą, czyli prawdopodobnie kupili niedawno bitcoina za jedenaście dwanaście tysięcy dolarów i teraz po prostu nie wiedzą, co się dzieje. Było też sporo paniki, zwłaszcza w social mediach, co oczywiście napędziło dalszą spiralę strachu, a jak wiesz, wieloryby lubią manipulować naszymi emocjami, nie tyle, że nawet co lubią, ale potrafią i myślę, to jest tutaj najstraszniejsze, jednak mam nadzieję, że mając takie właśnie narzędzia, będziesz mógł być bardziej trzeźwy właśnie na tym rynku. Więc jeżeli chodzi o mnie, to zdecydowanie nie jest moment na to, aby swojego bitcoina sprzedawać. I oczywiście nie oznacza to, że bitcoin nie może się obsunąć o kolejne pięćset, tysiąc, tysiąc pięćset dolarów. To jest bitcoin, wciąż bardzo mały rynek. Jednak mówiąc długofalowo, długoterminowo, zauważ tak naprawdę, jak skutecznym narzędziem jest S O P R.
Z drugiej jednak strony daje nam też wskazówki, kiedy wieloryby wyprzedają swoje bitcoiny, ponieważ zauważ, za każdym razem, kiedy mamy taki pik w górę, oczywiście mamy większość portfeli wtedy na proficie i wtedy następuje realizacja zysków. Dlatego rynek idzie właśnie w tym kierunku, ponieważ jeżeli większość ludzi jest na proficie, normalną rzeczą jest, że w końcu decydują się swoje kryptowaluty sprzedać, żeby ewentualnie odkupić je niżej. A dzięki S O P R te momenty mamy jak na dłoni. Jeżeli tego typu content Ci się podoba, widzisz w tym wartość, koniecznie zostaw łapę w górę, daj znać poniżej w komentarzach, czego jeszcze oczekiwałbyś więcej właśnie na tym kanale. Ten kanał jest dla Ciebie, więc jestem mega, mega ciekaw. Dzięki, lecimy dalej. Zanim przejdziemy do fundamentów Ethereum, kilka bardzo szybkich informacji z rynku. MicroStrategy, o których to rozmawialiśmy kilka dobrych tygodni temu, który to fundusz zdecydował się kupić bitcoina za dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów i stworzył z bitcoina swoją główną walutę rezerwową w swoim właśnie funduszu. Ciekawostką jest, że dzięki temu zagraniu MicroStrategy na rynku radzi sobie lepiej niż Nasdaq, co sprawia, że oczy inwestorów instytucjonalnych kierują się znowu w kierunku Bitcoina. Mało tego, MicroStrategy, widząc to, co się dzieje na rynku z punktu widzenia oczywiście kryzysu i z punktu widzenia fundamentów Bitcoina, mówią o tym, że będą chcieli zwiększyć swoje asety właśnie w Bitcoinie w najbliższej przyszłości. Więc tutaj możemy zauważyć zdecydowanie, jak zachowują się dzisiaj instytucje. Następnie kolejna duża informacja, DeFi przychodzi do Nowego Jorku dzięki Gemini. Dlaczego do Nowego Jorku? Nowy Jork, w ogóle Stany Zjednoczone są najbardziej restrykcyjnym krajem, a jeżeli chodzi o sam Nowy Jork, jest to bardzo mocno uregulowana jurysdykcja, gdzie jeżeli mówimy o kryptowalutach, naprawdę na ten rynek się ciężko dostać. I dzisiaj Gemini udostępnia DeFi dla swoich klientów, zaczynając tutaj od Compounda, Pax Golda i Ampleforth. Więc jeżeli mówimy o bańce na DeFi i to, co się wydarzyło ostatnio, czyli tak drastyczne spadki, myślę, że znowu masz tutaj pewną wskazówkę co do tego, w którym kierunku ten rynek zmierza. Dodatkowo na szybko kolejny wykres, tak abyś miał jeszcze większą perspektywę. Zauważ, że u góry mamy wykres Bitcoina z roku dwa tysiące szesnastego, czyli z roku, kiedy mieliśmy ostatni halving i z roku, który był rokiem poprzedzającym pęknięcie bańki, czyli rokiem poprzedzającym hossę. Z dołu mamy wykres z dzisiaj, z roku dwa tysiące dwudziestego, czyli roku, w którym był halving i z roku, jeżeli Bitcoin faktycznie jest aktywem cyklicznym, także poprzedza kolejną hossę. I zauważ ciekawostkę, jak bardzo podobnie te dwa wykresy się zachowują. Zauważ, mamy spadek, spadek, następnie tutaj jazda w górę powyżej tego środka na wstęgach Bollingera i zauważ, idziemy bokiem, dosłownie jota w jotę, wszystko wygląda tak samo. Następnie odbicie się pierwsze, następnie retest drugi, czyli moment, w którym dzisiaj się znajdujemy i zauważ, co się stało cztery lata temu. Mieliśmy kolejne bardzo duże wzrosty, przebicie właśnie tych oporów, których nie mogliśmy przebić przez wiele, wiele miesięcy i na to wygląda, że historia lubi się powtarzać. Pokazuję Tobie takie wykresy, ponieważ jest to dla mnie osobiście bardzo zadziwiające, jak Bitcoin często potrafi się na siebie nakładać i jak bardzo często pokazuje nam, że jego cykliczność się po prostu potwierdza. Dodatkowo obserwując ostatni rok i pewną zależność pomiędzy nowym Tetherem na rynku a ceną Bitcoina, możemy zauważyć pewną korelację, ponieważ za każdym razem, kiedy Tethera na rynku pojawiało się więcej, cena Bitcoina także rosła. Zauważ, pierwszy okres cena do góry, drugi okres cena do góry, trzeci okres cena do góry, czwarty, piąty tak samo. I teraz jesteśmy w bardzo ciekawej sytuacji, ponieważ po raz pierwszy mamy dywergencję. A dywergencja jest to moment, kiedy w pewnym momencie dane rynki idą w przeciwnych kierunkach, a historia także nam pokazuje, że dywergencja zmierza do tego, żeby w końcu znowu się skorelować. Więc tutaj z tej perspektywy ponownie mamy wskazówkę, w którym kierunku idziemy. Jednak oczywiście zdaję sobie sprawę, że niektórzy powiedzą, że oczywiście Tether ląduje przecież teraz w Ethereum, Tether jest przenoszony właśnie z Trona do Ethereum i to jest w stu procentach prawda, ponieważ po raz kolejny miliard dolarów w Tetherze wędruje z Trona do sieci Ethereum. Dlaczego? Że pomimo tego, że Ethereum jest tak mocno zapchaną siecią dzisiaj, takie są wysokie opłaty, to wciąż zainteresowanie właśnie Ethereum jest największe. I tutaj jasno możemy zauważyć, że jeżeli chodzi o Ethereum, mamy tutaj prawie dziewięć miliardów Tethera właśnie w sieci Ethereum, Tron na drugim miejscu, Bitcoin na trzecim miejscu, E O S, Bitcoin Liquid, Bitcoin Cash i Algorand. Jednak na pewno słyszałeś o takim projekcie jak Wrapped Bitcoin, który to pozwala trzymać swoje bitcoiny w świecie Ethereum. Po prostu W B T C jest to token E R C dwadzieścia, który ma w stu procentach pokrycie właśnie w Bitcoinie, którego to możemy wykorzystywać w DeFi. Więc tak naprawdę ten Tether, który wędruje dzisiaj do Ethereum, także pośrednio dotyczy tutaj Bitcoina. Ponieważ jeżeli ktoś chce użyć swojego Bitcoina w sieci Ethereum, po prostu zamienia go na W B T C i w ten sposób może to uczynić. A to sprawia oczywiście, jako że mówimy o stuprocentowym poparciu W B T C w prawdziwym Bitcoinie, oznacza to, że oczywiście Bitcoin z rynku prawdziwy także na obecną chwilę, mówiąc w cudzysłowie, znika, jednak jego po prostu podaż się tutaj ogranicza i nie wraca on z powrotem na sprzedaż. I na obecną chwilę Wrapped Bitcoin jest to dwa procent całego market capu Ethereum, więc także zauważamy pewnego rodzaju rozpoczynający się trend. Jednak zostańmy chwilę przy Ethereum, ponieważ tutaj, jak wiecie, dzieje się najwięcej. Dzisiaj całe DeFi, no nie całe DeFi, ale większość DeFi zdecydowanie opiera się o Ethereum. Inne projekty starają się gonić Ethereum, jednak Ethereum wciąż wiedzie prym, pomimo tego, że nie jest idealnym rozwiązaniem. Jednak jak wiecie, niedługo mamy mieć Ethereum dwa kropka zero i okazuje się, że wszystko wygląda ok, aby wystartowało w listopadzie jeszcze tego roku. Ethereum dwa zero niesie ze sobą kilka nowych rozwiązań, kilka nowych możliwości. Przede wszystkim wchodzimy na Proof of Stake, gdzie to każdy z nas posiadający trzydzieści dwa Ethereum będzie w stanie Ethereum stakeować i z tego tytułu otrzymywać między cztery a dziesięć procent. Jest to oczywiście szacowane na obecną chwilę w skali roku. A na ten moment zainteresowanych jest coraz więcej, co za chwilę Ci pokażę. Jednak chciałbym, żebyśmy na chwilę zatrzymali się przy Ethereum i przy jego wykresie i zastanowili się, co ostatnim razem spowodowało, że Ethereum wzrosło z ceny jednego dolara do ceny tysiąca czterystu dolarów. Ethereum zdecydowanie w roku dwa tysiące siedemnastym zwłaszcza było używane głównie do I C O, ponieważ na Ethereum jest zbudowanych dzisiaj najwięcej projektów kryptowalutowych. W tamtym okresie, nie wiem czy ten okres pamiętasz, natomiast jeżeli chciałeś wziąć udział w jakimkolwiek I C O, potrzebowałeś po prostu Ethereum. Jednak jaka jest różnica pomiędzy dzisiaj a tym, co było w roku dwa tysiące siedemnastym? Otóż wtedy, kiedy deweloper wypuszczał nowy projekt i brał od ciebie Ethereum w zamian za swoje tokeny, które w przyszłości miały nabrać na wartości, praktycznie nie miał żadnej motywacji, aby Ethereum trzymać, co sprawiało oczywiście, że te Ethereum na rynek z powrotem sprzedawał. Dlatego też ciśnienie sprzedażowe Ethereum było bardzo duże. Jednak jak możesz zauważyć, stworzył się nienaturalny hype na I C O, ponieważ było dużo historii, gdzie można było zarobić bardzo dużo, inwestując bardzo mało. To też deweloperzy zarabiali całkiem dobrze, sprzedając właśnie to Ethereum. Z drugiej jednak strony sporo osób jednak się koniec końców na tym nacięło. Jednak porozmawiajmy tutaj stricte o fundamentach, ponieważ pomyśl, cena Ethereum rośnie z jednego dolara do tysiąca czterystu dolarów tylko dlatego, że oczywiście buduje się na Ethereum dużo projektów, ale przede wszystkim dlatego, że mamy tutaj bardzo mocną pompkę na I C O i mamy sprzedaż przez deweloperów, czyli nie ma motywacji, aby Ethereum trzymać. Teraz zobacz, jaki mamy shift, ponieważ na obecną chwilę liczba smart kontraktów na Ethereum sięga rekordów z dwa tysiące siedemnastego roku, więc fundamentalnie użyteczność tej sieci jest na tym samym poziomie, kiedy mieliśmy cenę tysiąc czterysta dolarów. Jednak po pierwsze mamy DeFi, gdzie mnóstwo Ethereum już jest hodlowanych i jest motywacja do tego, aby Ethereum trzymać i zamrażać. Do tego w listopadzie, mam nadzieję, że w listopadzie, chociaż osobiście uważam, że takich już przełożeń, takich dat, takich startów mieliśmy już tak dużo, że jeżeli przeniesie się to znowu o miesiąc, dwa, trzy, pięć, ja osobiście nie będę w ogóle zdziwiony. Jednak załóżmy, że jest to listopad. Czy nie pojawia się kolejna motywacja dla inwestorów, aby swoje Ethereum nie tylko kupić na rynku, a żeby je dalej trzymać? Oczywiście, że tak, ponieważ każdy, kto będzie miał trzydzieści dwa Ethereum, będzie mógł je stakeować i z tego tytułu zacząć zarabiać odpowiednie profity. Jednak pojawiają się już kolejne rozwiązania, które pozwolą Tobie, nawet jeżeli masz jednego Ethereum, do tego, aby wziąć udział w różnych pulach. Binance będzie coś takiego oferował, Anchor będzie coś takiego oferował, więc zauważymy mnóstwo projektów, które pozwolą Ci łączyć się w pule i móc także czerpać z tego zyski. Więc jeżeli chodzi o motywację do hodlowania Ethereum, zgodzisz się tutaj ze mną, że jest ona na zupełnie innym poziomie. Bo jeżeli chodzi o liczbę adresów, które skupują trzydzieści dwa Ethereum, rośnie ona cały, cały czas. I zauważ, że tylko jedna trzecia wszystkich Ethereum należy do giełd, które mam nadzieję, że jest to wręcz logiczne, że będą te Ethereum, nawet jeżeli ty masz swoje Ethereum u nich, będą je stakeować, czy ty chcesz tego, czy nie, ponieważ nie twoje klucze, nie twoje kryptowaluty. Jednak szacuje się, że osiemdziesiąt tysięcy adresów z tych stu dwudziestu adresów, które posiadają trzydzieści dwa Ethereum, są to adresy inwestorów indywidualnych lub po prostu wielorybów lub osób po prostu, które nie są giełdami. Oznacza to, że dwa i pół miliona Ethereum może potencjalnie zawędrować właśnie na staking. Jednak żeby to się wszystko wydarzyło, musi nastąpić jeszcze kilka innych rzeczy, o których mamy tutaj wspomnienie w tym artykule, czyli kolejne audyty, kolejne sprawdzenia sieci, kolejne sprawdzenia poprawności działania Ethereum dwa zero i dopiero wtedy będziemy faktycznie mówić o tej zwiększonej użyteczności Ethereum, ponieważ będzie bardzo duża motywacja do tego, aby Ethereum stakeować. Jednak jeżeli mielibyśmy zrobić bardzo proste porównanie pomiędzy użytecznością dzisiaj, ponieważ mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę, jeżeli chodzi o użyteczność smart kontraktów, jest ona na dokładnie tym samym poziomie, kiedy bańka pękała w dwa tysiące siedemnastym roku, to zauważ, jak tylko z tej jednej perspektywy użyteczności smart kontraktów jest Ethereum niedowartościowane. A dodatkowo mamy DeFi, mamy Ethereum dwa zero, które mam nadzieję, że już widzisz, że dla Ethereum otwiera zupełnie nowe możliwości. Natomiast jeżeli chciałbyś sprawdzić, jak na rynku Bitcoina miewa się jego zmienność i jak ta zmienność może być mierzona i przede wszystkim wykorzystana do tego, aby zajmować lepsze pozycje na tym rynku, teraz tutaj znajdziesz ten materiał, który dokładnie o tym Tobie opowie. Natomiast najnowsze wideo na moim kanale znajdziesz teraz tutaj.